No i stało się. Jeszcze jeden rzepak nie zszedł z pola, a tymczasem już przygotowujemy pola pod kolejne zasiewy. E, mamy dzisiaj piątego sierpnia. E, w buforze miesza się e, zupka pierwej sort. E, naprawdę no tutaj od tuczników to jest e, samo złoto. E, beczka się naciąga i będziemy śmigać już po, po raz kolejny dziś na pole. E, na szczęście pole jest oddalone e, dwieście trzysta metrów, więc, e, więc jak najbardziej tych beczek trzy cztery na godzinę po nawet wywiozę. E, no będąc optymistą spokojnie trzy. E, no a gdzieś tak na hektar walimy około trzydziestu pięciu tysięcy, trzydzieści, między, między trzydzieści a trzydzieści pięć tysięcy. Też nie ma co wariować, pola są dosyć e, e, zasobne. Także, także też e, no nie ma co tutaj e, wariować. E, z rozwagą trzeba podejść do tego nawożenia naturalnego. Lekko wspomożemy na jesień nawożeniem mineralnym, ale to już stricte w podsiewacz i to e, o tym będę opowiadał już, jak będę to po prostu robił, czyli siał. E, dwie taktyki, znaczy będę testował dwie taktyki na każdym polu. Tak myślę, że będę testował dwie taktyki, e, ale to o tym może opowiem, e, jak już będę w kabinie na spokojnie, bo trochę jednak pompa e, daje tutaj do wiwatu, słychać mocno, więc, e, więc jak naciągnę, wejdę do budy, to, to coś więcej opowiem. No i jesteśmy na polu. Jak zapewne już widać na tej części, którą mam wymuconą, bo w oddali widać jeszcze kawałek, kawałek stoi pszenicy. W tym roku pszenica będzie, rzepak będzie na stanowiskach po pszenicy właśnie, po pszenżycie, no i część po jęczmieniu, w sumie około dwudziestu hektarów. Ale do czego tutaj zmierzam? Słoma, jak widzicie, zbierana. Następnie wykonywałem zabieg broną mulczową, rozciąganie po skosie, dokładnie jak widać resztek pożniwnych. I aż chciałoby się to zostawić, żeby to skiełkowało, bo generalnie takie zamierzenie jest stosowania brony mulczowej, ale no mamy, mamy jak mamy, no niestety.
E, jest okienko e, czasowe, pogodowe, nie idzie kosić zboża, nie idzie kosić rzepaku, e, także ze wszystkim tutaj e, postanowiłem e, pozamieniać wszystko. No i wozimy gnojowicę, bo jest na to czas, jest, będzie na to czas, żeby na spokojnie sobie to uprawić talerzówką. No ale jak to w tym roku do tego podchodzę? Dajcie sekundkę. A no do, podchodzę do tego w tym roku tak, że e, po tym rozlaniu tej gnojowicy oczywiście pójdzie talerzóweczka. E, pokażę, jak to wygląda. Tak mi się wydaje bynajmniej. E, no po talerzówce, gdy będę niszczył samosiewy, mamy też sporo wilgoci, więc będzie to moment. E, przed tym zabiegiem będzie rozlany Revital. E, będzie to wszystko wymieszane. Także to będzie pierwszy punkt, biologia. Następnie zakupiłem sensor, hektar sensor, więc poczekam jakiś czas od, od rozlania gnojowicy i wykonam próby, żeby zobaczyć, czy konieczne będzie tutaj wapnowanie na tym roku. Biorąc pod uwagę zeszłoroczne, zeszłoroczne próbki, to jeszcze w tym roku nie powinno być raczej, ale no zobaczę może jakoś fragmentami. No i następnie będzie uprawa. I teraz tak, mam pomysł, żeby spróbować to na dwie technologie, czyli na jednej części pola zrobić głębosz, no i po głęboszu jakoś trzeba to doprawić, zagęścić. No i metoda numer dwa, kokerling. Kokerling już ma założone na ten sezon wąskie dłuta. Testowałem, patrzyłem na mój, na mój penetrometr. No i wyszedł mi taki wynik, że jak na maksa wsadzę go w ziemię, to, to możemy osiągnąć trzydzieści pięć centymetrów. No i po tej, właściwie po tym zabiegu już nie trzeba doprawiać moim zdaniem. Także myślę, że, że może w tę stronę będzie to wszystko uderzone. No i zobaczymy, bo ostatnio nawet e, tak jak w przypadku tegorocznej kukurydzy, no była tylko uprawa e, głęboka głęboszem, rozcinanie, napowietrzanie e, bez większego mieszania.
Głębokie spulchnianie, no i fenomenalna jest kukurydza, nie ma tutaj do czego się przyczepić, jest bardzo ładnie, więc na takiej roślinie jak rzepak myślę, że warto też to przetestować, tylko nie wiem, czy na całości. W sumie w zeszłym roku było zgłęboszowane i później było przeleciane kokerlingiem już tam trochę płyciej. No najważniejsze to zagęścić, bo wiadomo, jak ziarno rzepaku musi być precyzyjnie pod wierzchem, gdzieś tam na około półtora centymetr do półtora wsadzone, żeby to miało ręce i nogi, więc myślę, że, że to jest taki, taka podstawa, to dobrze zagęścić, ale można to zrobić też talerzówką z wałem ceownikowym, więc jeszcze się waham, ale myślę, że, że, że spróbuję w ten sposób. No, tyle z budy. Myślę, że pokażę, jak wygląda efekt finalny. Pokażę. Widzimy się w drugiej kabinie, ale to już po południu. Szybka przesiadka i już talerzujemy. Oczywiście nie byłoby chwili wytchnienia od deszczu, żeby człowiek nawet tą gnojowicę, która i tak już jest sobie mokra, to jeszcze dopaduje mi tu i się wściekam, bo to oznacza jedynie poślizg. No, mieszamy. Nie wiem, czy wspominałem, chyba wspominałem w którymś filmie, że wywaliłem wózek od, od Grano System i skończyły się problemy z rezonowaniem tego wózka właśnie. No a z racji, że koń jest jaki jest, na spokojnie można sobie na to pozwolić. Talerzówka ma chyba trzy i pół tony, więc, więc na spokojnie sobie na spokojnie sobie radzi, ale kurczę, mam balast dziewięćset założoną, bo tak mi pasowało. I kurde, jednak trochę mała, bo wydaje mi się czasem tak kurczę, jakby lekko w przód podchodził w górę, nie że podnosi, bo bez balastu mi podnosił całkiem, ale jednak to rozwiązanie jest takie, no na pół, na pół, jednak te tysiąc dwieście jak jest dedykowane, no to jak już wymyśliłem sobie coś w ten sposób, to to, no to jednak trzeba by było e, właśnie z tego balastu skorzystać. E, Jest wilgoć, czyli jest ściernisko uprawione idealnie. Tutaj nie ma się do, do czego przyczepić. E, robię sobie delikatne skosy, więc, e, więc może coś tam sprób-, próbuję za, każ-, za wszelką cenę te resztki trochę porozciągać. E, mimo że talerzówką to zbyt wiele nie rozciągniemy, e, ale też jakoś tam powiedzmy oprzemieścić trochę i, i wyrównać też pole, no bo e, każdy przejazd tutaj, no to po polu generuje jakieś tam nierówności, więc jakby e, no, w ten sposób e, to się u mnie odbywa. E, szkoda, że tak żniwa nie poszły, e, nie poszły.
E, e, jakbym chciał, bo miałbym taki ładny około trzydziestohektarowy kawa-, kawałek w jednej części do, do wszystkiego w zasadzie, do uprawy, do, do, czy tam do pierwszej, do brony mulczowej, do uprawy i później do głęboszowania, także e, no, szkoda, szkoda, ale no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pszenica oczywiście już pewnie straciła parametry jakościowe, więc co tu począć? Dobra, nie przedłużam. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.